Nigdy nie słuchaj bzdur w stylu nie dasz sobie rady beze mnie. Może jesteś w takiej sytuacji, że właśnie przechodzisz rozstanie albo będziesz przechodził. No i możesz usłyszeć słowa w stylu nie dasz sobie rady beze mnie, nie poradzisz sobie. Ja również kiedyś to słyszałem. Kiedyś ktoś próbował wywołać we mnie poczucie winy, abym zrezygnował ze swoich planów, zrezygnował ze swoich decyzji. I co się stało? Tak naprawdę to, co te osoby mówiły, było nic innego jak stekiem bzdur, bo sobie lepiej radzę niż będąc z tymi osobami. Dlatego jeżeli ktoś mówi takie rzeczy, po prostu chce sobie wywołać właśnie poczucie winy, te wszystkie negatywne emocje, żebyś rezygnował, żebyś po prostu tego nie robił, bo ta osoba ma sama problemy na przykład z brakiem poczucia bezpieczeństwa, dlatego chce cię zmusić właśnie manipulacją, abyś zrezygnował. Nigdy nie rezygnuj ze swoich planów dla ludzi. Podążaj swoją ścieżką i nie słuchaj bzdur, bo wiele ludzi mówi bzdury, które nie mają w ogóle pokrycia w naszym życiu. Pozdrawiam.